Manifestacji Kongresu Nowej Prawicy. Co miesiąc spotykaliśmy się 23, być może Państwo zastanawiają się, dlaczego dziś spotkaliśmy się 25. Pewnie myślicie, że no tak, 23 było Boże Ciało. Tak, ale nie tylko, bo słyszałem, że już zapadła decyzja, że VAT ma wynosić docelowo 25%, przynajmniej jak na razie. Zatem data 25 wydaje się jak najbardziej słuszna. Miejsce też jest idealne, bo gdyby za króla Zygmunta podatki były tak wysokie jak dziś, to Rzeczpospolita upadłaby o wiele wcześniej.
Dzień dobry, witam Państwa. Olaf Wojak. Najprościej rzecz ujmując, uważam się za patriotę. Proszę Państwa, dlaczego 23? Dlaczego nasze poprzednie spotkanie było 23? Ponieważ 23% VAT-u, tak? 23% VAT-u, czyli 8 miliardów potencjalnych wpływów do budżetu. Potencjalnych, bo nieosiągniętych. Ale 8 miliardów pieniążków wyjętych z waszych portfeli, tak? Z naszych portfeli, z portfeli obywateli. Tyle kosztowało wprowadzenie podatku VAT o 1% wyższego niż dotychczas. Ale to jest tylko rozgrzewka, ponieważ nasi politycy szykują nam dalsze podwyżki i stąd nasze dzisiejsze spotkanie, czyli 25. 25% VAT-u, mili Państwo, już jest postanowione. Mili Państwo, jeżeli nie chcecie być dalej opodatkowani, jeżeli nie chcecie płacić coraz więcej podatków, jeżeli nie chcecie oddawać tych pieniędzy ludziom, którzy nie potrafią się nimi rządzić, głosujcie na Kongres Nowej Prawicy. My wiemy, jak to zmienić. Proszę Państwa, Kongres Nowej Prawicy są to osoby, które chcą być rozliczane z wykonanych zadań. Chcą wykonywać rzeczy, których Państwo jako ich pracodawca od nich oczekujecie. Dlatego jeszcze raz, mili Państwo, zachęcam do tego, aby głosować na Kongres Nowej Prawicy. Dziękuję bardzo.
Prowadzę razem z żoną biznes od ponad 30 lat, reprezentuję Stowarzyszenie Wolni Przedsiębiorcy. Zrzeszamy głównie właścicieli małych i średnich firm. Są to biznesy jednoosobowe i rodzinne. Proszę wyobrazić sobie, że tych biznesów jest w Polsce ponad 3 miliony. Zatrudniamy ponad 6 milionów osób, wytwarzamy ponad 60% PKB, czyli produktu krajowego brutto, i nie ma naszych przedstawicieli w Sejmie. Czy to jest normalne? Wytwarzamy większość PKB, ale ten dochód, te pieniądze dzieli ktoś inny. Jest to niesprawiedliwe. Kolejne rządy uchwalają bezsensowne przepisy, które skutecznie utrudniają nam życie. Wypracowane przez nas, ciężko wypracowane pieniądze dzieli się zupełnie inaczej niż otrzymane pieniądze bez pracy. Ciężko zarobione pieniądze wydaje się na najważniejsze potrzeby. Chcemy, by państwo było jak rentowna firma, w której przychody są większe od wydatków, w której nie ma długów, bo dług jest bratem bankructwa. Jest rozwiązanie. Popieramy Projekt podatkowy Centrum Adama Smitha i przedstawię krótkie jego założenie. Jest to likwidacja danin na rzecz ZUS-u, likwidacja podatku, likwidacja PIT i CIT. Zamiast tego podatek ryczałtowy od wynagrodzeń i ryczałtowy podatek od osób, które mają własną działalność.
Witam serdecznie. Drodzy Państwo, Paweł mówił tutaj, że spotykaliśmy się 23, teraz już 25, ponieważ jest już zamiar podniesienia VAT-u do 25%, ale tak naprawdę to powinniśmy spotykać się 50 dnia miesiąca, co oznacza ni mniej, ni więcej tylko tyle, że przez pół roku pracujemy na państwo, a tylko przez pół roku pracujemy dla siebie. Także tak naprawdę podatki w Polsce to około 50%.